Uzupełnimy sobie jeszcze temat wyznaczania płaszczyzn ścian. Takim aspektem, który trzeba wziąć pod uwagę. Czy to robicie u siebie, musicie sobie zadecydować sami. Jeżeli robicie u kogoś, to trzeba to przegadać z inwestorem. Kąty w ścianach. W starym budownictwie zazwyczaj jest tak, że te kąty uciekają. Kątów nie ma, więc jeżeli prostujecie sobie ścianę, jeżeli będziecie chcieli wszędzie uzyskać te kąty, liczcie się z tym, że na której ścianie będziecie się odsuwać dziesięć centymetrów albo i naście. Mówię Wam to z własnego doświadczenia, że takie rzeczy się zdarzają. Wyznaczanie kątów, gdzie bym proponował, gdzie są zalecane. Łazienka. Łazienka na pewno. Jeśli nie wszędzie, to chociaż tam, gdzie będzie wanna, gdzie będzie prysznic, gdzie będzie, nie wiem, jakaś szafka z umywalką dosunięta do samej ściany, żeby był ten kąt, żeby to ładnie wyglądało, żeby w przypadku szafki nie było widać tych skosów, tego uciekania, a w przypadku wanny i prysznica, dokładnie brodzika, żeby Wam to ładnie pasowało, żeby Wam się gdzieś nie zrobiła jakaś dziura i żebyście nie musieli walić z pięć centymetrów silikonu, jak to niektórzy później robią. Także jeżeli byście chcieli sobie te kąty yy, robić, przyda Wam się laser, żeby Wam strzelał w tą stronę i strzelał w tą stronę. Porobić sobie znaczniki na ścianach. Będziecie widzieć moje znaczniki w następnej jakiejś tam części, jak tutaj dokręcałem te krążki, jak tutaj tą sobie płaszczyznę uzyskać i drugą linią lasera w tą stronę wyznaczać sobie wtedy płaszczyznę już tej ściany.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take